W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, znów tak bardzo zgrzeszyłam. Mimo tego, że wiele razy obiecywałam sobie nie stracić panowania nad sobą, znów nastąpił mój wybuch gniewu, niepohamowanej złości. Tak bardzo żałuję, że nie umiem żyć, jak przystało na chrześcijankę. Brakuje mi pokory, cichości serca, zrozumienia i empatii. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak łatwo mnie zdenerwować. Przecież wiem, że Ty masz wszystko pod kontrolą i nic nie jest przed Tobą ukryte. Proszę, pomóż mi w mej słabości. Pragnę zmienić się dla Ciebie. Ojcze, proszę, połóż swą dobrą dłoń na mojej głowie. Niech spłynie na mnie Twoje błogosławieństwo. Błagam, przepełnij mnie pokojem, chrześcijańską miłością, życzliwością i dobrem. Zabierz niszczące mnie emocje. Oducz słów, które zadają tak wielkie duchowe rany. Uspokój moje skołatane nerwy. Z całego serca pragnę odmiany, zdystansowania się od moich życiowych spraw i znalezienia szczęścia w codzienności. Panie, wybacz mi, że przez moją złość tak bardzo Cię ranię. Wybacz mi wszystko, do czego ta złość mnie prowadzi. Wybacz, że krzywdzę innych, nie bacząc na ich uczucia. Krzywdzę samą siebie, przez stres niszcząc swoje zdrowie. Przepraszam, bijąc się w piersi, wyznając Ciebie jako mojego Stwórcę, któremu pragnę we wszystkim zaufać. Panie Boże, oddaję Ci wszystkie moje życiowe sprawy, zwłaszcza te, które doprowadzają mnie do wybuchów złości. Proszę, niech przyjdzie Duch Święty i przemieni mnie od wewnątrz. Niech przyniesie mi spokój i to, co będzie mi potrzebne, by stać się lepszym człowiekiem. Zrobię wszystko, by żyć bliżej Ciebie, lepiej traktować moich bliźnich i cały świat. Wskaż mi drogę, proszę. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!